No i dobra, robimy test. Czy to będzie w ogóle dobre? Spróbujmy, zobaczmy, jak wyglądają w ogóle w środku. Aha, normalnie jak. Mięciusie. Muszę spróbować. Mega. Doloreski lecimy z naszymi dzisiejszymi pączuchami. Bierzemy naczynie, w którym będziecie sobie rozrabiać drożdże. Wlewamy ciepłe mleko. Ciepłe mleczko i jajeczko. Żartowałam, na tym etapie nie wrzucamy. Tu dodaję troszkę cukru, taką łychę i 50 gram świeżych drożdży. Muszę dołożyć, mam za mało. Delikatnie weźcie to, wymieszajcie. Tak. I dodajemy łyżkę mąki. Mieszamy. Przykrywamy czystą ścierką i idziemy spijać kawkę. No i lecimy po 20 minutach. Patrzcie, co tu się wydarzyło. Wow, mega pięknie wyrosło. To będą piękne pączusie. No to dobra.
Dodajemy 70 gram cukru. Hop. Tu mam z boczku, poczekajcie. Jajeczka 8 sztuk. No i dodajemy na koniec 750 gram mąki. Mi się zmieści? Kto to wie? Zobaczymy. Się popieści, to się zmieści, nie? No i dobra. I myślę, że tak 3-4 minutki będę to wyrabiać.
Po 4 minutkach ciasto wyrobione bardzo ładnie. I teraz, najgorsze, poprzedni filmik nagrał mi się w zwolnionym tempie i mam nadzieję, że uda mi się to zmontować. No ale tak jest, złośliwość rzeczy martwych. Więc teraz dosłownie po łyżeczce dodajemy roztopione masełko. Hop. I znowu mieszamy. Chcecie mieć dobre pączki? To cierpliwość. No i gdy macie w miarę wszystko połączone, możecie sobie dodać troszkę laski wanilii. Ja uwielbiam, więc ja sobie dodaję. Hop. No i najlepiej kieliszek spirytusu, ale ze względu, że ja nie mam, to dodaję rumu.
Hop. I podsypuję delikatnie mąką, tak żeby teraz już wszystko się tak fajnie złączyło. To dosłownie też taką, a bym powiedział, łyżkę. Dobra. I idziemy mieszać. No i okej. Wyrobione ciasto ogólnie miała łącznie z tymi pierwszymi etapami wyrastało około, znaczy mieszałam je około 13 minut. I patrzcie, jak pięknie wyrosło, nie klei się, więc fajnie. Coś tam się klei, ale nie wiadomo nie jak, nie? Przekład, a nie, sorry, sorry, najpierw sobie spryskam, żeby mi fajnie potem odeszło. Tu muszę przełożyć, chyba że macie swoje naczynie duże, to je zostawcie, tylko przykryjcie, ale ja wiem, że z mojego to po prostu mi 3 razy wyjdzie. O, czekajcie. Do wyrośnięcia. I widzimy się za chwilę. Po godzince nasze ciasto. Patrzcie, patrzcie na to, co tutaj się dzieje. Wow. No dobra, wiecie co? Nie, nie będę tego wyrzucać. Po prostu będę sobie odrywać takie małe kuleczki. Takie małe pączuszki. O. I będę układać na blasce. Zawinmy tak trochę do środka, żeby było. No i beautiful. Kładziemy, hop. 14 pończuchów wyszło mi z tej ilości. Przykrywamy ściereczką na kolejne. Myślę, że pół godzinki zobaczymy po tym czasie. Idziemy. Dobra, mamy nasze pończuchy po wyrośnięciu. I powiem wam, ten jeden wiedziałam, że mi wyszedł za duży. Zobaczymy, co z tego będzie. Na początek czekam, aż mi się nagrzeje olej i wrzucę te mniejsze. No i patelnia rozgrzana ze smalcem razem z olejem wymieszałam do 170 stopni i smażymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę wrzucała po 3
Teraz musisz dać znowu jedynkę.
i niech się smażą. Pączuchy odwrócone. Teraz najważniejsze, co musicie zrobić, sprawdzić, czy nie jest w środku surowe. Smażyłam tak po... Ała. A, mój jeszcze niestety. Dobra, jeszcze chwilę go. Hop, jeszcze go odwrócę. Smażyłam po takie 2,5 minutki, więc jeszcze zostawię, ale są duże mi wyszły, więc pewnie potrzebują z pół minutki więcej.
No, potrzebuję tą
Tak więc zaraz sprawdzimy drugim szpikulcem, jak one tam. No i okej, bierzemy rękaw, nadziewamy marmoladę.
Mam jakąś kupną. Mieczysław mówi, że z Polski najlepsza przetestowana, tak więc niestety swojskiej nie mam, więc musimy się zadowolić tym, co mamy.
O, tu mam.
Ale myślę, że będzie ok. Miarka podpowiada tutaj. Zobaczymy. Dobra. Widzicie to? Te ringi piękne, pączkowe, trochę przestygły. Gdzieś miałam noża, ale już go nie mam. Zrobię sobie dziurkę, tak dla pewności. Rękaw. I zasadzę mu tą marmoladę. Tak od serca. Dobra, starczy.
Dla Mieczysława.
Do tego mam tutaj już przygotowaną lukier, bo ja najbardziej lubię z lukrem, nie lubię posypane. Tylko o, zamaczamy. Ale to będzie dobre. Hop. No i odkładam do zastygnięcia. Przynieś mi pomarańcze, proszę.
Okej.
W garnuszku przygotowałam sobie troszkę pomarańczy do dekoracji i do smaku. Tak więc